Nie to robisz. Nie wolno, wiesz?
Jak nie wolno?
Normalnie nie wolno.
Dobrze, niech pan dzwoni po policję.
Zwyczajnie. Dobrze, nie ma problemu.
Niech pan dzwoni po policję.
Nie ma problemu, już.
Dzień dobry.
Zmianowy, zmianowy, to jest trójkę na, na chwilę podejdź.
Co to za, co to za pstrykanie takie, co?
Zaraz, chwilę, moment.
Paweł, śmiech się, wtedy zrobił.
Nie no wiesz. Pan zaraz się. Słuchaj, daj tu pilnie zmianowego. No to po prostu zrobić, na problemu.
Jest pan w pracy. Mam prawo.
Nie problemu, nie ma problemu. Daj to zmianowego na trójkę.
Młodzieży nudzi się? Brak zajęcia.
No ja nie wiem, komu się właśnie nudzi. Ja właśnie nie wiem, komu się nudzi i wymyśla przepisy nieistniejące.
Aha, no dobrze, zaraz zobaczymy.
Zobaczmy, no.
Pan zmianowy idzie, czy nie?
Da się na przepisach?
Znam się.
Co?
Znam się. Jestem fotografem, znam się.
Tak?
Znam przepisy dotyczące fotografii.
Tak, widzę, że jeszcze mało się.
No, zobaczymy. Mówię, możemy dzwonić po policję, ja nie mam nic przeciwko. Bo panowie w tym momencie sobie możemy pogadać, każdy się rozejdzie. Chcecie to jakoś zakończyć?
Nie, no zaraz przyjdzie kierownik, zaraz wytłumaczę, bo dzwoni, żeby ja mówię, że nie tego.
Ale no, ja rozumiem, no, potrzebujecie... Ja rozumiem, że pan potrzebuje kierownika, bo pan może nic, nic mi nie może zrobić i pan potrzebuje wyższej władzy, żeby wymyślać sobie e,
No.
Wiesz, jakby był tak na zewnątrz, to by nie trzeba było do
wasze... E...
Nie, to
kierownika.
No ale panowie, no, to jest miejsce publiczne.
wszystko się tego byśmy się rozmówili inaczej. Macie miejsce publiczne.
Czy to nie jest miejsce publiczne?
Słuchaj, dobrze, w porządku. Czy tutaj pan tutaj sprząta, czy pan tutaj konserwuje, czy pan tutaj coś robi, tylko pan przychodzi, to nie jest publiczny, to jest konserwator, to jest konserwator, który on to wszystko dba i on tutaj sobie nie pozwala, zero żadnych reklam, zdjęć, niczego.
Ja pytam, czy to jest miejsce publiczne? Czy to jest miejsce publiczne? Okej, no.
Centralny dworzec, wiesz, to jest publiczne.
Tak mi się wydaje, że niczego.
No.
Jeżeli, no,
Jak nie jest publiczne?
Co?
To nie jest miejsce publiczne?
A gdzie to pisze, że jest miejsce?
nie, nie jest
Nie wiem, ja tu widzę mnóstwo ludzi, którzy przechodzą, nie muszą nic pokazywać, nie muszą mieć jakiegoś zezwolenia.
To jest, to jest przejście podziemne, ale nie jest taki sklep.
To nie jest miejsce publiczne.
To absolutnie.
Pan mówi, że to nie jest miejsce publiczne.
Gdzie ty zdjęcie robisz?
Chcę, chcę tylko mieć to udokumentowane.
Poważny jesteś?
To, schowaj to, bo zaraz, zaraz,
Chcę tylko mieć to udokumentowane, że panowie z ochrony twierdzą, że to nie jest miejsce publiczne.
słuchaj, nie rób mi zdjęcia, bo zaraz mi zawiesisz i będziemy film nagrać.
Przypominam, że cały czas to nagrywam. Także groźby, groźby karalne są groźbami karalnymi, nieważne czy to robi ochrona, policja, czy obywatel.
Dobrze, nie ma problemu. Dobra, pajacem. Słuchaj, ten tu gość robi zdjęcia, mówię mu, ten aparat pokazuje mi się w głowę, mówi, że mi tu zdjęcia robi, nie wiem, no zobacz, no.
Dobry. Dzień dobry. Jest pan, jest, jest pan kierownikiem, tak? Tak. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam.
Zdjęcia robił.
Robię zdjęcia i uważam, że y, nie ma żadnego przepisu, który mi to zabrania. A panowie się upierają, że jest.
A dlaczego ty mi zdjęcie robisz, co?
Zatem pan y, mi ubliżał.
Ale proszę pana,
A ci chciałem. Ja powiedziałem,
Ubliżał.
ja, ja w tej chwili, w
Mam wszystko nagrane,
no
tej chwili,
więc
to dobrze, dajcie spokój.
w tej chwili do, dobrze, pan nagrywał y, słowa, te nie interesują. Ja sobie nie życzę, żeby pan mi robił zdjęcia.
już więcej nie robię.
I wszystko. To proszę skasować to, co mi pan
Dlaczego pan?
Nie, nie mogę tego skasować.
zrobił.
W razie czego robię, robię to dla swojego bezpieczeństwa i w razie...
Aha, to pan się czuje niebezpiecznie. Ja powiem krótko.
Tak, czuję się niebezpieczny.
Właściciel tych przejść,
Ten pan mi ubliżał, ten pan y, wystosował do mnie groźby karalne,
właściciel tych,
Każdy ręka, skąd ty jesteś, człowieku?
właściciel przejść podziemnych, zarządzający, tutaj jest napis warszawskie,
który częściowo jest y, spółką Skarbu Państwa.
nie będziemy spółka to, nie Skarbu Państwa, żadnego tu Skarbu Państwa nie ma.
A ty jesteś
Państwo tak panu dopomoże, jak sam pan nie pomoże, to nikt panu nie pomoże.
No właśnie, to robię.
I kwestia jest tego. Po to my tu jesteśmy, żeby pilnować porządku. Druga sprawa. Jest firma sprzątająca, która tutaj też sprząta. I trzecia sprawa. Dyrekcja nie życzy sobie, żeby ktoś bez jej zgody, ogólnie rzecz biorąc, ona tutaj dba o bezpieczeństwo, o porządek. Nie życzy sobie, żeby jakieś rzeczy się działy bez jej wiedzy. Także jeżeli pan tu chce robić zdjęcia, to musi pan tu wejść do W P P. W jakim celu będą wykorzystane, do jakiego celu te zdjęcia i dopiero uzyska pan zgodę albo nie uzyska.
Mhm. Rozumiem.
Jeżeli pan nie wierzy, proszę, zapraszam, pan to wytłumaczy. W jakim celu pan robił te zdjęcia?
Rozumiem. Y, y, czyli każdy turysta, który tędy przychodzi, żeby sobie stryknąć zdjęcie aparatem, musi mieć taką zgodę, tak?
Proszę pana, z zasady powiem tak. Jeżeli widzimy, nie, jeżeli widzimy, wi, widzimy, to odsyłamy do W P P, żeby po prostu porozmawiał.
Bo ja, ja, ja chcę powiedzieć y, stan prawny, jaki jest według mnie. Ja, ja rozumiem, co pan mówi. Stan prawny jest taki, bo jestem fotografem, zajmuję się tym na co dzień i codziennie te same problemy mam z panami z ochrony, więc stan prawny jest taki, że jeżeli
Tak. Fotografuję. Nie, nie, tylko...
Tak, nie wiem,
fotografuję na potrzeby komercyjne, potrzebuję tej zgody.
Tak.
Jeżeli niekomercyjnie fotografuję dla siebie, nie wiem, jestem turystą pierdu pierdu, żadnej zgody nie potrzebuję i żadne prawo mi nie zabroni fotografować. Zatem
Tak, słucham?
tak wygląda sytuacja. Jeżeli panowie mają inne zdanie, bardzo chętnie mogę wam udostępnić ustawę.
No słucham cię, słucham. No to przychodź, no może ci odebrać.
Dobra, no na razie.
Przepraszam, natrafiliście gdzieś tutaj na punkt poprawiania kluczy?
Słucham pana jeszcze, bo to miałem ważny telefon teraz.
Także tak jeszcze, jeszcze raz powtórzę. Dla niekomercyjnych celów,
A skąd ja mogę wiedzieć, że pan dla niekomercyjnych celów wykorzystał te zdjęcia?
no właśnie nikt mnie jeszcze o to nie, nie zapytał, a już mi powiedziano, że nie wolno. Więc to jest dosyć istotna różnica, że nie wolno, a wolno w pewnych przypadkach. To jest bardzo istotna różnica, nikt mnie o to nie zapytał.
Proszę pana, ja tu nie będę z panem polemizował, ja powiem krótko. Nie jeden tu przychodził pan, w tej sprawie szedł do W P P i była wyraźna później rozporządzenie z dyrekcji. Proszę, żeby ten pan tutaj pod, nadchodząc po terenie nie robił zdjęć, bo nie uzyskał zgody.
Tak mi pan skasuje zdjęcie moje, kolegi, tego numeru mi pan... Pan numer może być, mi nie zależy na tym.
Pod jak, jakim prawem pan mi każe skasować zdjęcia?
Normalnie sobie nie życzę, żeby pan w ogóle mi zdjęcie robił.
A jakim prawem pan zrobił temu panu zdjęcie?
Dla jakiego celu ja wiem, po co pan robi zdjęcie?
Jak już mówiłem, dla własnego bezpieczeństwa.
Ale jak bezpiecznie?
Pan się czuje od nas.
Ale ten pan, jeżeli ten pan tu pracuje, jeżeli w jakiś sposób by doszło do jakiegoś tego, jest wszystko na monitoringu.
Ja nie ufam monitoringowi, mam prawo nagrywać to
A dlaczego?
Ale czemu pan, pan nie może
własnoręcznie.
Tak, słucham.
osobą zdjęcie? Od pani
To jest zupełnie,
Dobra,
do pan też nie może pan.
to jest zupełnie inna kwestia i rozmawiamy
to dzięki, na razie.
Czeka zupełnie inna kwestia, to kwestia, że pan pochwalił
teraz o czymś innym.
Może, ale, ale co się stało?
się.
Czuje się pan zagrożony?
Tak, czuję się przez was zagrożony, ponieważ...
Ale jak, w jaki sposób? Ja nie widzę tutaj żadnego zagrożenia z naszej strony.
Ale ja, ja chcę, ja jeszcze raz chcę wspomnieć.
Proszę pana, widzi, wie pan, ja panu powiem tylko, wie pan, tylko pan spojrzy. Ile tu w ciągu minuty przechodzi ludzi? Czy ktoś i, i ci ludzie się czują zagrożeni, ci ludzie się czują
Ja rozumiem.
Ale czemu się pan
bezpieczni?
Ale ja chcę, jeszcze raz, ten pan mnie ubliżał, pan, który
zagrożony? Co pan zrobił? No właśnie.
W jaki sposób?
był...
No powiedz jak.
Mam to nagrane, więc proszę.
No dobrze, no.
Można, można otworzyć, jeżeli można?
Poprze, poprzedni pan, który tu stał, grozi,
Pan otworzy, jeżeli już tak to
Pan, pan otworzy, ale pan otworzy.
groził, groził mi.
A pan mi nie ubliżał?
W tym momencie nie, tu zrobiłem tylko tak.
Pan mi otworzy.
No to ja też powiedziałem.
A pan mi
Jeżeli można to...
Tak powiedziałem.
zaczął ubliżać, zaczął na mnie wołać, a tu pan, który stał obok, groził, że mi, nie pamiętam, czy dostanę w ryj.
Ty pokazuj palcem, skąd ty jesteś, człowieku.
Nie pokazuję palcem na nikogo.
No jak nie, palcem, no jak nie, no ręką.
Można to otworzyć?
Nie chcę zatrzymywać nagrywania, ale możemy...
No, nagrywa pan cały czas.
Tak, cały czas nagrywam całą naszą rozmowę, więc,
Dobra. Nie ma problemu.
Dobrze.
więc w razie, w razie czego mam wszystko nagrane.
Dobra. To pan nagrywa, tylko powiem krótko. Ja myślę, że takich, niech pan to nagra, takich upierdliwych ludzi jak pan, to gdyby tu się trafiało co najmniej dziesięciu, to tu by się zaraz tłok zrobił
A pracować, a
Pan, pan
wokół nas.
pracować my myśmy nie mogli.
A,
Ja,
nagrywa cały czas.
a jeżeli, proszę pana, każdy tu
słuchajcie, dlatego mówię.
Ale tego pana problem, ja nie wiem.
przechodzi, nie, nie, nie widzę tutaj żadnych, nikt tu nie widzi problemu.
Uderzył ktoś pana, popchnął ktoś pana, zniżył, wyzwał.
Zapraszam, nie.
Nie widzę żadnych, żadnych...
E, tak, ubliżył, wyzwał, tak, groził uderzeniem, tak.
Dobra, a teraz ja słyszałem, że pan wyzywał jego. A ja słyszałem, że pan jego wyzywał.
Jedyne co zrobiłem, to zrobiłem coś takiego.
A skąd kto to wie?
Jest monitoring, tak.
Jest. No dobra, no to dobra.
Jest, dobra. Proszę pana,
Jak pan ma nagrane to, że mu panu ubliżał, okej.
skończmy tą nierówną rozmowę. Pan będzie swoje argumenty zgłaszał, jest właściciel. Pan chce wejść i uzyskać zgodę na robienie zdjęć?
Rzecz w tym, że uważam, że, uważam, że nie potrzebuję owej zgody.
Pytam się, zadałem tylko panu pytanie.
No to to jest proste prawo.
Ja, ja, ja panu powiem krótko. Ja panu, jeżeli pan tu będzie robił zdjęcia, to ja panu nie zezwolę na robienie zdjęć.
A druga rzecz, zrobił pan zdjęcie koledze
W takim razie
A i...
naszemu i tak samo może zrobić pan nam. Czyli my, pan ma pan to wykasować i wszystko. A jak nie, to wzywamy policję.
Bo my jesteśmy osobą prywatną.
No właśnie, to ma sens.
ja nie mam nic przeciwko wzywaniu policji.
No i wezwiemy policję, wykasują panu sami.
No, jeżeli będą mieli nakaz prokuratorski, tak.
Jaki nakaz.
Tak, w tym momencie to jest dowód.
A no to oszust czuje teraz zagrożony, pan go nakaz.
Jaki dowód?
No właśnie, ja wiem, jak chce pan robić zdjęcia?
Nie powiemy to, co pan mówił, że pan jemu groził.
Groził?
No tak.
No oczywiście, wszystkie
No dobrze.
Pan to nagrał, a co ja wiem, jak on wyjdzie z pracy, to go spotka.
No dobrze.
No.
Jak wyjdzie z pracy. Nie wiadomo, kim pan jest, ja pana nie znam.
No.
A może pan jest kimś...
My to chociaż jesteśmy tak, że jesteśmy o, zatrudnieni tu.
No.
Yy, firma na jakiej zasadzie ma dane osobowe wszystkich ludzi, którzy tu pracują.
Jest monitoring wszystko. Nikt nie jest karany.
Jej na przy... nikt nie jest karany. Druga sprawa, proszę pana.
Idzie prezes ten znaczy ten W P P, dyrektor.
Nie, zaraz to powiem. To nie lubię, jak nie wchodzi do tego. Do... I proszę pana, i nasze dane, jeżeli by potrzeba była je uzyskania, są o wiele łatwiejsze niż pana dane. Bo my w tej chwili nie legitymujemy pana, nie tego. Ja mówię, ja proszę pana, ja powiem, ja powiem krótko.
Tak, ale ja, ja cały czas mówię, ja nie mam problemu, żebyście wezwali policję. Nie mam problemu.
Ja tylko...
Oni mogą mnie wylegitymować.
Dobrze, ale czemu pan robi zdjęcia koledze? Pan po...
Ja już mówiłem, dla własnej ochrony.
Dobra, już...
No to jest monitoring, to pan idzie na monitoring prawny.
Ale o, e, kasety mogą zniknąć.
Dobra, pan już wszystko, wszystko powiedział, co ma do powiedzenia. Myślę, że nie potrzeba dłużej...
Tak, chciałem jeszcze tylko się dowiedzieć jedną rzecz. Jeżeli będę fotografował nadal w tym miejscu, co się, co się stanie?
Dłużej Musi mieć pan zgodę dyrekcji W P P. Tego
Jeżeli nie będę, jeżeli nie będę miał zgody.
To nie będzie pan fotografował.
W tamtą stronę, proszę.
Wezwiemy policję na podstawie tego, co powiedziałem. Jakaś ustawa na to jest na pewno.
No i jest, właśnie o, rzecz w tym, że jest.
Pawilony ludzie nie życzą sobie, mają prawo, prawda? No bo jeżeli na przykład pan będzie reklamę, to robił, zrobi sobie pan lokal tak samo jak oni.
Tak.
Mają prawo czy nie?
E, to jest inna, zupełnie
Dobra, nie będziemy
Ale
inna kwestia.
dyskutować. Czy pan nadal chce zdjęcia tu robić?
wszystko jest inne, no to
Ja chcę się dowiedzieć, co się stanie, jeżeli będę fotografował bez zgody.
Ja pytam się, czy pan chce robić tu zdjęcia.
to pan się dowie.
Cały czas chcę robić zdjęcia.
To zapraszam pana, jeżeli pan uzyska zgodę, może pan robić te zdjęcia.
No w tym momencie akurat nie, ale chcę się dowiedzieć, co się stanie, jeżeli nie będę miał tej zgody. Bo ja tędy przechodzę kilkanaście razy dziennie i kilkanaście razy dziennie robię tutaj zdjęcia.
Dobrze, wytłumaczy to pan dyrektorowi, on panu wytłumaczy, co się stanie, jeżeli pan będzie robił bez jego zgody zdjęcia. No.
To pan idzie. Główna dyrekcja panu wytłumaczy.
No nie, nie mam potrzeby w tym momencie y, uzyskiwania takiej zgody.
Dobra, to skończymy tą dyskusję.
Także dziękuję.